Yo, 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 siemaneczko, byczki, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy e, typowanko Prime M M A Show. E, z racji tego, że mm, walczę we freakowych federacjach, e, lubię niektóre zestawienia, mm, oglądam, śledzę freakowe federacje. Zresztą tak samo jak i Pro, czy U F C i tak dalej, więc e, zrobimy sobie typowanko e, Prime M M A e, trzy. Mm. I co, słuchajcie, e, trzy czy dwa? <laughs> Kurwa, nie jestem pewny, dobra, mniejsza z tym. E, pojedziemy sobie od dołu e, tej karty, czyli te, które oczywiście mnie najbardziej interesują, bo też przyznam, że nie wszystkich po prostu znam. E, I polecimy sobie tutaj od <clears throat> zestawienia pierwszego, który mnie tak bardzo interesuje, czyli Zrolowany kontra Mielonidas. E, Mielonka, mm, słuchajcie, wrócił do e, walk. E, oczywiście fajnie, ja się cieszę. Słyszałem, że wcześniej miał jakieś tam propozycje chyba walki o, u Najmana, czyli na M M A V I P, tam gdzie ja walczyłem, no ale nie skorzystał, po prostu nie chciał. Trudno, jego wybór, <clears throat> nie będę o tym dyskutować. Natomiast kto jest, kto jest moim faworytem? No ja tutaj postawię w tej walce na Strollowanego, z tego względu, że no jest na fali, ostatnio chyba wygrał. Mielonidas no niestety przegrał sromotnie z synem Latlerka, no ale co zrobić, tak to bywa, knockout tam był i szkoda trochę, ale oczywiście ja tutaj kibicuję jak i jednemu, tak i drugiemu, bo oby, obydwóch lubię, także po prostu niech wygra lepszy, no ale wynika mi z tego wszystkiego, że jednak tutaj raczej Zrolowany powinien wyjść zwycięsko z tego pojedynku. Później, słuchajcie, mamy pojedynek mm, Bagietsona z tym kolesiem, ale ciężko też mi jest tutaj, jeśli chodzi o nazwisko, bo też nie znam tego gościa, nie wiem co robi, skąd jest. I tutaj oczywiście mm, ja postawię na Bagietę. Myślę, że mm, aczkolwiek nie miał tam jakichś dużych umiejętności na tym filmiku, gdzie tam był, było ten, ten dzień z nim, nie pokazał tam nic, ale to też może być jakaś przykrywka. E, także e, Bagieta widzę, że E, taki odważny jest. No zobaczymy, jak wejdzie do klatki, wiadomo, tam wszystko się zmienia. E, ludzie stają się, mm, e, że tak powiem, inni i e, może to dużo zmienić, jeśli chodzi o samą walkę, ale zobaczymy. Ja tu stawiam na Bagietsona, także e, zobaczymy. Następnym <clears throat> pojedynkiem, który mnie interesuje, jest e, Tyburski kontra Soroko. Mm, tu oczywiście od razu e, takim zdecydowanym faworytem dla mnie jest Tyburski. Mm, Soroko może się dobrze pokazać, aczkolwiek wydaje mi się, że mm, coś tam jest chyba nie tak, jeśli chodzi o sprawy mentalne. E, ostatnio coś tam chyba nie udało mu się zawalczyć, też coś tam, jakieś problemy, także no tu mi się wydaje, że raczej e, te problemy e, cały czas będą i Tyburski powinien tę walkę ogarnąć. Jeśli chodzi o walkę, słuchajcie, Wrzoska z, z tym gościem z Tindera, z ochroniarzem, to tutaj oczywiście zdecydowanym faworytem dla mnie jest Wrzosek. Nie ma tu nawet wątpliwości, nie mam tu cienia wątpliwości. Tym bardziej, że jeszcze zmienili chyba na <clears throat> K jeden i jeszcze w dużych rękawicach to już w ogóle raczej Wrzosek dla mnie tutaj jest takim, no sto procent nie, no ale te dziewięćdziesiąt dziewięć procent bym dał. No te dziewięćdziesiąt procent bym dał na zwycięstwo, dziesięć wiadomo, w razie zawsze W jakaś kontuzja albo coś. Także tutaj raczej stawiam na Wrzoska. Jeśli chodzi o walkę, słuchajcie, kto tam jeszcze walczy? Mm, aha, Parkę, wiadomo, Parkę kontra Szulakowski. No ja tutaj obstawiam, że Norman powinien ogarnąć bez problemu, aczkolwiek jest wielką niewiadomą forma Szulakowskiego. Nie wiem, co on tam robił wcześniej, gdzie się przygotowywał i tak dalej. Mm, trochę mu się też przytyło, także no zobaczymy, no zobaczymy. No ja oczywiście tutaj stawiam na Parkę. Mm, też nie ukrywam, że kibicuję Parkę, także mm, chciałbym, żeby on wygrał, ale wiadomo, jeden i drugi, jednego i drugiego lubię, także życzę im fajnej walki, oczywiście bez kontuzji, a wynik jest sprawą otwartą, lecz ja stawiam tutaj na Parkę.
E, I słuchajcie, kto tam by był jeszcze taki ciekawy? Mm, no Rataj. Rataj mnie tam e, próbował mm, przekonać włodarzy, żeby mnie oczywiście wzięli, bo tam panuje takie, e, takie myślenie, że a, że Lew ma słaby bilans, no to ten Lew jest najsłabszy. Mm, spoko, niech se mówią, mnie to tam ani nie pali, ani nie gryzie. Mm, ja natomiast takiej walki nie widzę. <clears throat> Nawet bym Ratajowi nie dał takiej walki, nawet jakby mnie tam e, chcieli, bo no Rataj to jest za słaby dla mnie, e, słaba półka. Mm, taki, słuchajcie, zawodnik, e, który dopiero gdzieś tam próbuje stać się amatorem, on nawet nie jest amatorem, także mm, nie wiem, z kim on tam walczy, ale raczej w tej walce nie postawię na niego, aczkolwiek ma e, więcej się przygotowywał od tamtego kolesia, ale jakoś uważam, że Rataj jest e, do zrobienia, także tyle w tym temacie, słuchajcie, także zobaczymy, jakie waleczki będą. A cóż, ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do śledzenia, bo też będzie się działo. Wow! Pozdrawiam serdecznie. Elo.